Kotłownia gazu. To jest pomieszczenie piwniczne, tam jest zadymienie. Wasza rola, żeby wykorzystać sprzęt. Czy to jest już jasne? Waszym zadaniem będzie ugasić pożar, który powstał w piwnicy. Piwnica to jest pomieszczenie, które jest za rogiem budynku. Napisane na tym pomieszczeniu na drzwiach jest kotłownia gazu. To jest pomieszczenie piwniczne, tam jest zadymienie. Wasze zadanie to działania gaśnicze w tej piwnicy. Za samochodem na macie macie zgromadzony sprzęt, który jest potrzebny do tego zadania, ewentualnie niepotrzebny. Wasza rola, żeby wykorzystać sprzęt, zadziałać, ewentualnie pewne rzeczy powiedzieć, co będziecie robić, bo może się ich nie da zrobić. Będziemy Was obserwować, wszystko to, co robicie, mówicie, będziemy sobie odnotowywać, będziecie za to zdobywać punkty. Musicie się zachowywać jak dorośli strażacy, którzy są po kursie, już jeżdżą do akcji, mają uprawnienia. Was to czeka za jakiś czas, za niedługo, ale jeszcze nie. Ale Wy musicie dzisiaj to, co się nauczyliście, dowiedzieliście na zbiórkach, pokazać nam. Czy to jest już jasne? Macie na to 15 minut. Każda strata już później czasowa skutkuje tym, że nie będziecie mieć zaliczonych punktów. Ale wszystkie drużyny, które tutaj były w tym czasie, się wyrabiały. Bez biegania, bezpiecznie działamy. I my Was już teraz obserwujemy. Opiekunowie, obserwatorzy zaproszeni są pod ławeczkę, pod lampę i stamtąd można obserwować i robić zdjęcia. Proszę już działać, bo my Was obserwujemy.
Dobra, zaczynamy rozwinięcie. Dobra. Zadymienie jest tam w piwnicy. O, tutaj. Rozwinięcie linii gaśniczej. Wejście do strefy zadymionej w aparatach. Dobra. Podstawa to bezpieczeństwo ratowników. Rozwinięcie linii. Rozdzielacz mamy. Odcinek W75. I nasada tłoczna zamontowana. Podłączenie nasady do rozdzielacza.
HDR sprawdzam, czy jest sprzęt łączności na wyposażeniu.
Ile macie powietrza?
Dobra. Dobra.
Ciepłe? Ciepłe.
Ciepłe drzwi. Zapytał się. No. Wejście do środka. W środku poszkodowany. I następuje przeszukanie pomieszczenia. Dobra, dobra. Okej, dalej tam nie wchodzę, żeby nie przeszkadzać. Okej. Z tą grupką wywiadzik przeprowadziłem. To jeszcze znajdę sobie jedną, która zakończy ćwiczenia, bo już początek widzieliście. O. I tutaj na dwóch nie byliśmy stacjach. <coughs> Przy stawie i rusztowanie. Ale i tak dużo zrobiliśmy. Super. Rota gotowa? Dobrze. Pas biodrowy, o tym trzeba pamiętać. Tutaj ładnie zapięty. Powietrze ile jest? 300. Dobra. Okej. Fajna zajawka. Brawa, brawa dla niej.
Jeśli potrzebujesz planu treningowego, zainwestuj w moje e-booki. Koperta, bip test i podciąganie. Polecam również moje kursy w formie wideo, to prawdziwy sztos.